No i 31 rządek. Jesteśmy w tej samej szerokości. Jedna krateczka pełna, dalej kratki puste. 2, 4, 6, 7 ich wyszło. Dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie, dwie puste. I tutaj jest 7 krateczek pełnych, czyli 22 słupki obok siebie, dwie puste, dwie pełne, 7 pustych i na końcu jedna krateczka pełna. 32 rządek. Jesteśmy w tej samej szerokości i mamy tak, jedną kratkę pełną, dwie puste, jedną pełną, 5 krateczek pustych, jedną pełną, dwie puste, 7 pełnych, czyli 22 słupki obok siebie. Dwie puste, jedna pełna, 5 pustych, jedna pełna, dwie puste, no i jedna pełna. Patrzmy jeszcze raz na ten cały rządek. 33 rządek i jesteśmy na razie w tej samej szerokości i na początek mamy dwie krateczki pełne, jedną pustą, trzy pełne, czyli 10 słupków, 3 puste, jedną pełną, dwie puste, 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków, jedna pusta, 3 krateczki pełne, dwie puste, jedna pełna, 3 puste, 3 pełne, jedna pusta i dwie pełne. Tu mi się rozpruło, ale na końcu mamy dwie krateczki pełne.
A w kolejnym rządku będziemy zmniejszały, czyli przejdziemy sobie oczkami ścisłymi na czwarty słupek i z czwartego słupka zaczniemy kolejny rządek. 34 rządek i to jest ten rządek, w którym znowu zmniejszam o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony, a więc 3 słupki z prawej i z lewej zostają nieprzerobione. Na początek robię jedną krateczkę pełną, czyli 4 słupki obok siebie, potem jedną pustą i 5 krateczek pełnych, a więc 16 słupków obok siebie. Jedna pusta, jedna pełna, dwie puste, dwie pełne, czyli 7 słupków. I teraz na przemian. Pusta, pełna, pusta, dwie pełne, dwie puste, jedna pełna, jedna pusta. 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie, pusta, pełna. Popatrzmy na rządek, tak on się przedstawia, tak się prezentuje. No i mamy 35 rządek. Jesteśmy w tej samej szerokości. Jest jedna pełna, jedna pusta, 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. I teraz mamy 4 kratki naprzemienne. Pusta, pełna, pusta, pełna. Dwie krateczki puste, 3 pełne, czyli 10 słupków, dwie puste. No i na przemian pełna, pusta, pełna, pusta. 5 krateczek pełnych, a więc 16 słupków obok siebie. Jedna pusta i jedna pełna na samym końcu. Popatrzmy sobie jeszcze raz dla porównania. No i mamy 36 już rządek pracy. Powoli się zbliżamy do końca pierwszego etapu, a później dowiążemy nitkę i zakończymy górę naszej pięknej zawieszki. Na razie jesteśmy w tej samej szerokości, więc jest jedna krateczka pełna, jedna pusta. Znowu mamy 5 pełnych, czyli 16 słupków i na przemian pusta, pełna, pusta. <clears throat> Tutaj po środku wykonujemy 9 krateczek pełnych, a więc 28 słupków obok siebie. I znowu na przemian pusta, pełna, pusta. 5 krateczek pełnych, jedną pustą i znowu jedną pełną.
No i witam ponownie, już 37 rządek jest za mną. I teraz chcę go omówić. I w tym rządku jesteśmy jeszcze w tej samej szerokości, więc jest jedna kratka pełna, dwie puste i następnie robimy 4 krateczki pełne, a więc 13 słupków obok siebie. Dalej pusta, pełna, pusta, 9 pełnych, czyli 28 słupków obok siebie, pusta, pełna, pusta, 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie, dwie puste, no i jedna pełna. Także popatrzmy sobie na ten rządek, tak wygląda. I teraz zaczniemy jeszcze wspólnie kolejny rządek i też wspólnie go zakończymy, ponieważ tutaj będziemy powiększały o jedną krateczkę. Jeżeli ktoś nie lubi powiększać, to oczywiście może w tym momencie z tego zrezygnować, bo to jest taki tylko drobny element dekoracyjny. Myślę, że bez niego też praca będzie ok, ale zaraz powiem, o co chodzi. Więc tak, powiększam najpierw z prawej strony o jedną krateczkę i w tym celu nabieram dwa oczka na podstawę naszej krateczki pełnej, 3 oczka na pierwszy słupek, czyli w sumie nabrałam 5 oczek łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w czwarte oczko, licząc od szydełka. Przeciągam nitkę i teraz zrobię słupek patentowy, czyli taki z narzutem, czyli tą pętelkę, którą mam na szydełku, przewlekam przez nią oczko łańcuszka i dopiero teraz chwytam po dwie pętelki. Raz, dwa. Nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się już w ostatnie oczko łańcuszka, czyli w piąte, przeciągam nitkę i znowu najpierw robię oczko łańcuszka i teraz chwytam po dwie pętelki. Raz i dwa. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się już w słupek, który jest na robótce wykonany i tu już robię zwyczajny słupek. To dziękuję Pani, która podpowiedziała mi ten efekt, tą metodę z tymi słupkami narzutowymi. Po prostu one są troszkę większe i wtedy dorobiona krateczka po prostu lepiej się prezentuje. No i tutaj, aha, no i jeszcze jedno, jeżeli ktoś nie chce robić patentowych słupków, też może zrobić te zwyczajne, tradycyjne, nic się naprawdę nie będzie działo, ale jeżeli ktoś chce zaszaleć, tak jak ja zaszalałam przed chwilką, to zachęcam. I na początek tutaj w tym rządku właśnie robię 3 pełne krateczki. Pamiętamy o tym, że jak robię kratkę pełną nad pustą, to na mostku dokładam sobie 2 nowe słupki. O, proszę bardzo. I tak zaczęłyśmy kolejny 38 już rządek pracy.
38 rządek. A widzicie Panie, że jest on jeszcze <laughs> niedokończony. Dokończymy go wspólnie. Zaczęłyśmy też wspólnie od powiększenia o jedną krateczkę i tak jak mówiłam, jeżeli ktoś nie chce powiększać, to może po prostu przerobić pojedynczą kratkę i też będzie ok. No w każdym razie ja mam 3 krateczki pełne, a więc 10 słupków obok siebie. Potem mam 6 krateczek pustych, jedną pełną, jedną pustą. 9 kratek pełnych, czyli 28 słupków obok siebie, jedną pustą i jedną pełną. I teraz znowu muszę wykonać 6 krateczek pustych, dwie już mam, a specjalnie zatrzymałam na ten moment, bo chcę przypomnieć, że kiedy wykonujemy pustą kratkę nad krateczką pełną, to pomijamy dwa słupki, a wkłuwamy się dopiero w trzeci i z trzeciego wykonujemy nowy słupek. Dorabiam sobie jeszcze jedną pustą kratkę i już w tym momencie mam ich 6, czyli tyle, co powinnam mieć. I teraz robimy 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, a to oznacza, że poza tą główną robótką muszę dorobić jeszcze 3 słupki. Najpierw sobie przerobię te, które mam przed sobą. I tak jak mówię, jeżeli ktoś rezygnuje z dorobienia tej pełnej krateczki poza robótką, w tym momencie sobie już kończy. A my idziemy dalej, nawijamy nitkę na szydełko, wkłuwamy się w podstawę pierwszego brzegowego słupka, przeciągamy nitkę wiodącą i tutaj od razu robię oczko łańcuszka, przeciągam przez tą pętelkę, którą miałam i teraz chwytam po dwie pętelki. Jeden słupek dorobiony, znowu nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w podstawę ostatniego słupka. Ja to robię w ten sposób, żeby mieć dwie pętelki, dwie niteczki nad szydełkiem. Przeciągam nitkę i teraz na tej pętelce dorabiam jeszcze jedno oczko łańcuszka i trzy pętelki mam na szydełku, chwytam po dwie, czyli raz, dwa. No znowu nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się znowu w podstawę ostatniego brzegowego słupka, tak kombinując, żeby dwie niteczki były nad szydełkiem. Przeciągam nitkę wiodącą i znowu oczko łańcuszka najpierw, a potem chwytam po dwie pętelki. Proszę bardzo. I krateczka pełna poza robótką jest już dorobiona. Tak one się prezentują. I teraz przechodzimy do kolejnego rządku. Na początek musimy przejść oczkami ścisłymi.
Przeskakujemy sobie. Nie pamiętam, ile to było, ale tak dla przypomnienia chciałam pokazać, jak to wykonać. A coś mi się wydaje, że w to miejsce, ale mogę się mylić. Więc przeszłam sobie oczkami ścisłymi, będziemy zaczynały nowy rządek, ale zerknijmy jeszcze na ten 38. Dla sprawdzenia oczywiście. Główną część mamy za sobą, przed dowiązaną nitką oczywiście, bo teraz tylko zostanie nam ten dolny zdobny element do wykonania i będziemy już dowiązywały nitkę. No i mamy już 39 rządek. Zmniejszyłam na początek o dwie pełne kratki, czyli tak naprawdę 6 słupków z prawej i z lewej strony zostały nieprzerobionych. No dobrze, czyli teraz omówię ten rządek, więc zaczynam od siódmego słupka, bo tak jak mówiłam, 6 słupków zostawiam jako nieprzerobione i dalej krateczki pełne. Wyszło ich 9, czyli 28 słupków obok siebie. Po środku znowu mam 9, tym razem pustych kratek. No i oczywiście na końcu po lewej stronie również wykonuję 9 pełnych krateczek, a więc 28 słupków obok siebie. Także proszę zobaczyć, już spora część zrobiona i teraz typowo już ten zdobnik będziemy zaczynały wykonywać. No i mamy już 40 rządek. Uwaga, przechodzimy oczkami ścisłymi na 10. słupek. 10. słupek znajduje się dokładnie w tym miejscu, nad tym pojedynczym drugim, raz, dwa, drugim słupeczkiem. I zaczynamy od nabrania 5 oczek łańcuszka. 3 na słupek, 2 na daszek. I dopiero po tych 5 oczkach łańcuszka wykonujemy słupek. A jeżeli chodzi o sam rządek, to 9 słupków z prawej i z lewej zostają nieprzerobione z poprzedniego rządku i mamy najpierw 5 krateczek pustych i następnie 11 pełnych. Jeszcze sprawdzę. Tak, 11 krateczek pełnych, czyli 34 słupki obok siebie. I kończymy 5 pustymi kratkami. Tak jak mówiłam, ostatnie 9 słupków zostawiamy już nieprzerobione. Także 40 rządek za nami.